I już jesteśmy, proszę Państwa, za oceanem. Nasze cotygodniowe rozmowy z panią Elżbietą Nowalską właśnie na temat wewnętrznego rozwoju człowieka i tego specyficznego czasu na Ziemi, pełnego zmian, czyli zmiany, zmiany, zmiany. Elu, witam Cię gorąco i serdecznie.
Witam Ciebie, Basiu, witam Państwa. Cieszę się, że poruszasz ten temat w swoim programie.
No jest to wyzwanie pod wieloma względami, często tak bardzo zaskakującymi dla ludzi, że, jak to się mówi, nie nadążają ustosunkować się do tego i dalej żyć. Czy to jest właściwość, której trzeba się nauczyć, podporządkowywania do zmian? Czy może my to mamy w sobie, a nie umiemy tym operować, Elu? Jak na to patrzysz?
Wydaje mi się, że przez całe swoje życie rzadko słyszymy, od dzieciństwa rzadko słyszymy, że my tu jesteśmy po to, żeby być szczęśliwymi ludźmi. My ciągle słyszymy o obowiązkach, o konieczności wypełniania pewnych funkcji życiowych i też o podporządkowaniu się, o którym wspomniałaś. Szeroko rozumianym, bo to chodzi i o rodzinę, i o współmałżonków, i o państwo, społeczeństwo, kulturę, po prostu o wszystko. Rzadko słyszymy, że życie polega na tym, by reagować na to, co jest wokół nas. Nie tylko oglądać to, ale reagować. Szczególnie w czasach, w których zmiany galopują jak rozpędzone stado koni, szczególnie w tych czasach należy zdać sobie sprawę, że to, co nazywamy niematerialną przestrzenią każdego z nas i w ogóle naszego świata, naszego życia, to jest po prostu pewna fala, która oczekuje od każdego z nas albo akceptacji, albo negowania jakiegokolwiek sygnału. Po latach zajmowania się tego rodzaju tematyką wiem, że w gruncie rzeczy decydują pewne sekundy, a właściwie jedna sekunda, jak zareagujemy na to, co dzieje się w otaczającym nas świecie. Jakie wytwarzamy w sobie mechanizmy takiego reagowania. Ta jedna sekunda zaczyna decydować o tym, czy ja w stosunku do jakiegoś zdarzenia życiowego przyjmuję pozycję kogoś, kto odpowiada na to zdarzenie z pułapu swojego systemu wartości, czy się wycofuję albo wręcz uciekam.
Jeżeli się wycofuję i uciekam, to to zdarzenie nadal ze mną jest w relacji. Chociaż wydaje mi się, że wycofałam się, weszłam do domu, zamknęłam drzwi, ale te drzwi nic mi nie pomagają, dlatego że my reagujemy na świat przede wszystkim swoim systemem myślenia i uczuć. To w nas tkwi. Zmieniający się świat wysyła do nas tak różne fale, sygnały, częstuje nas informacjami szokującymi, ale i również pozytywnymi. Wyrabiamy sobie mechanizm reagowania, obyśmy go sobie wyrobili, wytworzyli. Czasami przyzwyczajamy się do tego, i to się nazywa być w schemacie reagowania, że wycofuję się, uciekam, czuję się niekompetentna. Wydaje mi się, że ten świat po prostu mnie przytłacza, czyli jest takim wielkim kolosem, w stosunku do którego ja jestem właściwie prawie że nikim. To, co proponuje nam temat rozwoju wewnętrznego człowieka, to zmienić taki schemat, zmienić ten sposób reagowania na zupełnie inny. Na jaki? Proponuję zwrócić uwagę, jak każdy z nas na jakiekolwiek informacje, sytuacje, pytania zadawane nam przez życie reaguje w ciągu tej jednej sekundy. Czy jesteś w stanie tak się zmobilizować, że czujesz siłę, kompetencje, po prostu się nie boisz, no bo na litość, przecież my nie możemy się bać życia i świata, bo to jest jakiś obłęd. No więc czy mobilizujesz się, by zareagować? Jeżeli nie, to należy postarać się wyjść z tego schematu obojętności czy ucieczki, które nam naprawdę nic nie dają. Okazuje się, że zmieniający się świat właściwie nie powinien być traktowany przez nas jako oczekujący, że my się wszyscy do niego dostosujemy, podporządkujemy, bo to nie ten temat. Chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, co my na dany temat tego świata myślimy, żebyśmy wypracowali sobie właśnie te oparte na naszej kompetencji, sile wewnętrznej, systemie wartości, mądrości, uczuciach, sposoby reagowania na te nowości, na te zmiany. Bo jeżeli, jeszcze raz to powtórzę, ja nie zareaguję, to ten świat w inny sposób albo z jeszcze większą siłą będzie mi wciąż zadawał określone pytanie. Wydaje mi się, że najlepszą metodą budowania dla siebie bezpiecznej przestrzeni życia i tego cudownego stanu spokoju wewnętrznego jest właśnie obiecanie sobie, że ja będę reagować na wszystko, co mnie dotyczy. A jeżeli nawet mnie nie dotyczy, to chociaż żebym wiedziała, co ja na ten temat myślę. Uciekanie od energii, wibracji, pozytywności czy negatywności to zły sposób reagowania na życie. My nie zatrzymamy rozwoju cywilizacji, nie zatrzymamy, o, szczególnie w czasach transformacji na świecie, tych zmian, które tutaj galopują. Ale możemy jednoczyć się w chęci, w woli pozytywnego reagowania na te zmiany. Jednemu człowiekowi jest potrzebne wsparcie drugiego człowieka. Natura tej ziemi potrzebuje wsparcia ludzi i my też potrzebujemy wsparcia natury tej ziemi. Dlatego mówimy wciąż i wciąż o potrzebie budowania pozytywności w człowieku, łączenia się ludzi właśnie relacjami opartymi na pozytywności, żeby poczuli się silni, kompetentni, zjednoczeni w ochranianiu, no powiem ogólnie, po prostu życia. Każdy ma prawo do życia, jakości życia, bezpieczeństwa życia. Zmiany na świecie mogą szokować, ale też trzeba wiedzieć, że to, co nazywamy tak ogólnie negatywną energią tego świata, czasami nie jesteśmy w stanie nic z taką energią zrobić. Nie jesteśmy w stanie przeciwdziałać pewnym procesom fizycznie, konkretnie, natomiast obyśmy chociażby poprzez nasze myślenie, uczucia i to, gdzie możemy na przykład na ten temat się wypowiedzieć, to po prostu robili. Zmienia się na świecie energia, czyli mamy ogrom procesów bardzo pozytywnych, bardzo dużo procesów, które z grubsza ludzie nazywają dla nich negatywnymi. Jest zapowiedź, że obroni się na świecie rzeczy porządek, ład i sprawiedliwość oraz wszelkie procesy chroniące życia, życie człowieka. Nawet jeżeli tego jeszcze dzisiaj nie jesteśmy w stanie do końca sobie uświadomić, zobaczyć, uczestniczyć w tym, takie są zapowiedzi, ale to jeszcze potrwa pewnie sporo lat, nawet do końca nie wiem ile, a może czterdzieści. Chcielibyśmy, żeby to działo się już, ale od czego trzeba zacząć? Od powiedzenia człowiekowi, wręcz przekonania ludzi, że mają prawo mieć swoje zdanie na właściwie każdy temat, że ich niemal obowiązkiem dla dobra siebie i swojego życia jest nie być w takim bilansie negatywnym, energetycznym z tym, co się dzieje w naszym życiu i na tym świecie.
Ten ujemny bilans to oczywiście sytuacja, w której uznaję, że nie mam siły, nie mam kompetencji, w ogóle najlepiej jak ja nic nie powiem. Ten dodatni bilans energetyczny w relacji z każdym zdarzeniem, nawet tym, które dotyczy naszego zdrowia, to jest uznanie, że istnieją możliwości, może ja ich nie widzę, ale one istnieją, więc ja stawiam na to, że ja je znajdę, że istnieje pewna procedura, o której może wiele nie wiem, ale na pewno wspierająca każdego z nas w pozytywnym funkcjonowaniu w życiu i ustosunkowywaniu się pozytywnym do wszystkiego, co nas frapuje. Należy mówić ludziom i sobie uświadomić, że ten zewnętrzny świat ma owszem pewną strategię, politykę wszelakiego rodzaju, gospodarczą, finansową, polityczną, międzynarodową, ale istnieje również w tej polityce mnóstwo słabych punktów. To nie jest świetna, doskonała, mocarna struktura. Mówimy o zmieniającym się świecie. Świat duchowy mówi, że my odejdziemy w ogóle od idei partii politycznych i państwa. My nie potrafimy sobie jeszcze tego dzisiaj wyobrazić. To trochę potrafi nas przerastać, ale takie są zapowiedzi. Póki co, w międzyczasie, każdy z nas ogląda tę rzeczywistość, tylko należy pamiętać, banie się, lękanie, strach to wróg numer jeden każdego człowieka, to twój przeciwnik, ciebie nokautujący w każdej życiowej sytuacji. Ja nie mówię, żeby skakać z przepaści, mówiąc, że nic mi się nie stanie. Ja mówię o reagowaniu poprzez myślenie, poprzez swoją uczuciowość, poprzez system wartości. Żeby człowiek tak zafunkcjonował, potrzebne jest uświadomienie sobie, że każdy człowiek, każde życie to jest wartość. Bez względu na to, jakie mamy wykształcenie, jaki status społeczny i jaki majątek. To jest wartość. Należy porozmawiać samemu ze sobą o tej wartości. Wszystkie załamania, stany depresji, tej ucieczki od siebie, od życia, to jest efekt zagubienia poczucia własnej wartości. Ktoś powie, że to wcale nie jest tak prosto mieć to poczucie siebie w tak pięknym rozumieniu. Nie zgodzę się z tym. Należy po prostu docenić to, że mamy ciało, ono pracuje na rzecz naszego życia, bycia tutaj. Mamy myśli i uczucia połączone z tym ciałem. Mamy ziemię, mamy ten czas nazywany czasem naszego życia i mamy jeszcze tę mądrość, bez której ani rusz, która pomaga nam wytłumaczyć sobie samemu nawet, że kapitulacja w życiu to jeden z najgorszych pomysłów, na jaki możemy wpaść. Ten świat będzie się zmieniał, ale patrzymy na niego, widząc to, co widzą nasze oczy, to mędrca, szkiełko i oko. Jednocześnie już dzisiaj wiemy, że światem rządzą też te procesy, które poznaje fizyka kwantowa, nad którymi pracują naukowcy w najróżniejszych instytutach, laboratoriach tego świata. Może powszechnie na ten temat się nie mówi, nie pisze, ale jednak w tych instytutach ci naukowcy dowiedzieli się o wiele więcej na temat zjawisk, procedur nas dotyczących, niż znajduje się to w podręcznikach szkolnych czy akademickich. Ludzie sięgają po tę wiedzę, bo jak się poszpera, to ją można znaleźć, a ta wiedza mówi, że od naszego myślenia i naszych uczuć zależy bardzo dużo. Że cząstki naszego ciała reagują na to, co ja myślę i czuję. To wcale dla nich nie jest obojętne. Jeżeli ludzie narzekają, że chorują, to właściwie teraz na bazie aktualnej wiedzy pierwsze pytanie, jakie powinni usłyszeć, to co państwo myślą i jakie państwo mają na bieżąco uczucia. My nawet zachęcamy, żeby każdy rano budząc się odpowiedział sobie na takie pytanie, co ja teraz czuję, w jakim nastroju ja wstaję do mojej rzeczywistości, bo to wcale nie jest taki od sobie temat, który warto pomijać, bo on w gruncie rzeczy nic nie znaczy. Przeciwnie, znaczy bardzo dużo. I od tego właściwie zaczyna się opowieść o tym, czy my możemy reagować na te zmiany, czy nie. Jestem za tym, żeby nie mówić, że trzeba się do nich podporządkować, ale trzeba je zrozumieć. Trzeba zrozumieć zjawiska, procedury globalne dziejące się na świecie i te mini dziejące się w osobowości człowieka. By zrozumieć, potrzebne nam jest współodczuwanie, bycie wrażliwym na drugą istotę. Zmiany te zewnętrzne to też poszukiwanie lepszego, jakiegoś innego rozwiązania, tylko że nie, ja nie jestem fanką tych wszelkich teorii spiskowych, które mówią, że są stowarzyszenia, które chcą po prostu wymordować ludzkość na świecie, bo nawet jeżeli one są, to z tego co ja wiem, same się po prostu zniwelują poprzez to, że bycie i działanie w negatywnej energii tak naprawdę nie jest z pożytkiem dla ludzi. I tu pozostawię trzy kropki do niedomówienia.
Nawet jeżeli takie systemy i organizacje są, to istnieje ogrom ludzi na świecie, którzy mogą sobie na to nie pozwolić właśnie poprzez reagowanie. Poprzez reagowanie. Jest mnóstwo bardzo optymistycznych wiadomości dziejących się na świecie. My w Polsce się cieszymy, bo właśnie uchwalono cudowne prawa ochrony zwierząt przed cierpieniem. Jesteśmy dumni, że takie prawa zostały uchwalone w naszym kraju. Ci wszyscy, którzy bronią zwierząt, opowiadają się za humanitarnym ich traktowaniem, po prostu dopięli swego. Zmienia się świat, my się zmieniamy, tylko na litość. Musimy z tymi zmianami i z tym światem budować taką relację, żeby nie czuć odrębności, wrogości, a co najgorsze jeszcze, żeby z tym światem zmieniającym się nie walczyć. Czyli powinniśmy się synchronizować z tymi zmianami poprzez zrozumienie i myślę, że gloryfikowanie tego, że twoje życie jest wartością i dla twojego życia należy zachować spokój i mieć również wewnętrzną odwagę jasno określania, kim ty jesteś, jak chcesz żyć i na czym ci w twoim życiu bardzo zależy.
Myślę, Elu, że pozostawimy Państwa z zadumą nad tymi pełnymi skarbów życiowych rozwiązania wszystkich problemów zadumą. Niechaj głęboko to wejdzie w serce, w umysły wszystkich nas, aby faktycznie te zmiany przyszły poprzez nasze przyzwolenie. Po prostu pozwol, pozwólmy im przychodzić. Tak jak mówisz, Elu, nie walką, za dużo tej walki i w nas, jako w ludzkości, i na zewnątrz w tym świecie. Czas naprawdę zaprowadzić spokój i pokój. Chyba niczego więcej ten nasz świat nie potrzebuje.
Tym bardziej, że przeszłości nie zatrzymamy, nie wprowadzimy do przyszłości.
Bardzo dziękuję za kolejne połączenie, za kolejną mądrość, którą możemy się dzielić na antenie tego radia, a ja nieustająco zapraszam Państwa na witrynę pani Eli w w w kropka nowalska kropka p l. No i oczywiście mnóstwo bezcennych warsztatów, spotkań, rozmaitych aktywności, które pani Elżbieta obdarza, gdzie tylko może, swoją mądrością, swoimi przekazami, swoim doświadczeniem, no i umiejętnością przekazywania tego, co doceniam, Elu, niezmiernie. Dziękuję pięknie za połączenie.
Bardzo dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia, do usłyszenia.